Nazywam się Agata Biernacka-Wojnikow i jestem higienistką stomatologiczną. Pracuję w Medicover Stomatologia Elektrownia Powiśle. Według danych raportu uśmiechów przygotowanego przez Medicover Stomatologia ponad siedemdziesiąt pięć procent respondentów uważa uśmiech za najważniejszy element wyglądu z perspektywy atrakcyjności fizycznej. Niestety jedynie trzydzieści procent ankietowanych korzysta z wizyt higienizacyjnych w gabinecie stomatologicznym. Są to dosyć niepokojące dane, zważywszy na to, że zabiegi higienizacyjne wykonywane przez profesjonalny personel w gabinecie stomatologicznym są zabiegami o charakterze prewencyjnym, czyli profilaktycznym. Musimy pamiętać o tym, że zdrowie jamy ustnej to zdrowie całego naszego organizmu. Zdecydowanie lepiej jest zapobiegać chorobom niż je leczyć. Dziś przedstawię Wam pięć etapów właściwej higieny jamy ustnej. Pierwszym etapem jest szczotkowanie, czyli mycie zębów. Tutaj musimy pamiętać o tym, żeby szczotkować zęby minimum dwa razy dziennie, czyli rano i wieczorem. Jeżeli jest to możliwe, oczywiście myjemy zęby po każdym posiłku. Jeżeli nie ma takiej możliwości, ważne, żebyśmy mieli ze sobą wodę do przepłukania i wyprowadzenia zalegających treści pokarmowych. Rozróżniamy szczotki manualne, elektryczne, soniczne. Również są szczotki specjalne dla pacjentów ortodontycznych, dla dzieci. Te szczotki mają mniejszą główkę oraz szczotki jednopęczkowe. Szczotki jednopęczkowe służą nam do doczyszczania ostatnich zębów, a tak naprawdę do ich tylnych powierzchni. Bardzo ważną kwestią, jeśli mówimy o szczotkach, jest to, że musimy je wymieniać co trzy miesiące. Nie ma to znaczenia, czy posiadamy szczotkę elektryczną, soniczną czy manualną. Każda z nich powinna być regularnie przez nas wymieniana oraz po każdej przebytej infekcji. Wspomnijmy również o paście do zębów. Ile tej pasty tak naprawdę powinniśmy nakładać na włosie szczotki? Oczywiście nie na całą długość szczotki. Wystarczy jedynie ziarenko grochu. W przypadku dzieci pamiętajmy, aby pasty nakładać jedynie muśnięciem na włosie szczotki. Dlaczego? Ze względu na zawartość fluoru. Natomiast będąc już przy fluorze, pamiętajmy o tym, żeby wybierać pasty z zawartością fluoru. Dlaczego? Ze względu na to, że fluor działa przeciwpróchnicowo, ale również zmniejsza nadwrażliwość. Na wszystkich pastach mamy na odwrocie informację, ile tego fluoru w danej paście jest. Wybierajmy taką, która zawiera tysiąc czterysta pięćdziesiąt. Pamiętajmy o tym, aby po wyszczotkowaniu zębów nie przepłukiwać jamy ustnej wodą. Dlaczego?
Jest to istotne ze względu na to, że pasta ma w swoim składzie fluor. Ten fluor musi zadziałać na nasze zęby, także wystarczy, że odplujemy nadmiar pasty i już nie płuczemy. Teraz zaprezentuję Wam na modelu, w jaki sposób właściwie szczotkować zęby. Najlepiej jest rozpocząć szczotkowanie zębów od ostatnich zębów w łuku. Kierujemy włosie szczotki pod kątem czterdziestu pięciu stopni. Ważne jest, aby włosie szczotki troszeczkę nam dotykało róż-, również dziąsła. Wykonujemy około czterech do pięciu ruchów wymiatających w każdym sektorze, który obejmuje włosie szczotki. Jeśli chodzi o powierzchnię językową zębów przednich, szczotkę ustawiamy pionowo i również wykonujemy ruchy wymiatania. Kolejnym etapem jest nitkowanie, a tak naprawdę oczyszczanie naszych przestrzeni międzyzębowych. Dlaczego jest to tak ważne? Zaraz Wam wytłumaczę. Musimy pamiętać o tym, że nasze zęby składają się z pięciu powierzchni. Każdy ząb ma pięć powierzchni. Powierzchnię żującą, powierzchnię policzkową, językową i dwie powierzchnie styczne. I właśnie te dwie powierzchnie styczne zazwyczaj są przez nas pomijane. Możemy biofilm bakteryjny, płytkę zalegającą, usunąć jedynie i wyłącznie w sposób mechaniczny przy pomocy nitki dentystycznej, ewentualnie szczoteczek międzyzębowych czy innych dodatkowych narzędzi. Są różne rodzaje nici. Są nici pęczniejące pod wpływem śliny, nasączone chlorheksydyną, zawierające fluor i wiele, wiele innych. Najważniejsze jest to, żeby wiedzieć, jak z tej nici korzystać. Wprowadzamy nitkę w przestrzeń międzyzębową, delikatnie przytulając się do ściany zęba. Ruchem przedniotylnym wchodzimy pod dziąsło i wyprowadzamy zalegające treści z naszej przestrzeni. W momencie, kiedy przechodzimy na kolejną przestrzeń, przekładamy część nici na czystą i robimy dokładnie to samo. Wprowadzamy nić pod dziąsełko, wyprowadzamy. Jeżeli mamy jakiekolwiek wątpliwości, zawsze możemy poprosić higienistkę o zaprezentowanie odpowiedniej metody nitkowania zębów. Dla dzieci i dla ludzi z ograniczoną mobilnością mamy nitki na trzymadełku. Bardzo dokładne w oczyszczaniu przestrzeni międzyzębowych są szczoteczki międzyzębowe. Natomiast warto pamiętać o tym, że mamy różne przestrzenie między naszymi zębami, dlatego każda szczoteczka powinna być indywidualnie dobrana przez profesjonalistę w gabinecie stomatologicznym.
Do oczyszczania przestrzeni zębowych mogą nam służyć również softpicksy. Są one silikonowe, nie mają w sobie drutu, dlatego dla niektórych pacjentów mogą wydawać się troszeczkę bardziej przyjemne. Natomiast w konsekwencji podczas dalszej higienizacji dobieramy indywidualne szczoteczki międzyzębowe. Bardzo często na etapie wizyty higienizacyjnej pacjenci zadają mi pytanie odnośnie irygatora. Czy warto go zakupić? Jaki? Czy jest on skuteczny? Oczywiście jak najbardziej. Jako narzędzie dodatkowe spełnia on swoją funkcję, zwłaszcza u osób z dużymi stłuczeniami zębów. Kolejnym etapem jest płukanie jamy ustnej. W tym etapie ważne jest, abyśmy wiedzieli, żeby przepłukać jamę ustną przy pomocy odpowiedniego płynu dopiero trzydzieści minut po zakończonym szczotkowaniu. Dlaczego jest to takie ważne? Ze względu na to, że wcześniej nałożyliśmy na zęby pastę z fluorem. Ten fluor musi mieć minimum trzydzieści minut na działanie. Tak jak wcześniej wspomniałam przy okazji szczotkowania, jeżeli nie jesteśmy w stanie wyszczotkować zębów po każdym posiłku, fajnie mieć gdzieś ze sobą wodę. Wtedy możemy wyprowadzić zalegające treści pokarmowe. Tak samo jest w przypadku płukanek. Możemy się nimi posłużyć między posiłkami. Nie musimy wtedy pilnować tego, aby mieć ze sobą szczotkę, ale mamy ze sobą odpowiedni środek, którym przepłukujemy jamę ustną. Kolejny etap to wskazówki dietetyczne. Zwróćmy uwagę na produkty, które spożywamy. Ważne jest, żeby te produkty były pożyteczne dla naszych zębów. Między innymi produkty mleczne zawarte w wapń i fosfor, takie jak maślanka, kefir, jogurt naturalny, ale uwaga, bez zawartości cukru. Są też grupy owoców i warzyw, które tak naprawdę pomagają nam w doczyszczaniu tej płytki bakteryjnej. Są to tak zwane produkty oczyszczające. Jabłko, marchew, brokuł, kalarepa i rzodkiewka. Kolejnym, a zarazem ostatnim etapem jest wykonywanie profesjonalnej higienizacji w gabinecie stomatologicznym. Pamiętajmy o tym, że musimy wykonywać higienizację raz na sześć miesięcy. Jest to bardzo istotne, ze względu na to, że na tym etapie jesteśmy w stanie zauważyć ewentualne problemy w jamie ustnej pacjentów. W skład profesjonalnej higienizacji wchodzi skaling, piaskowanie, polerowanie, fluoryzacja. Przestrzeganie pięciu kroków właściwej higieny jamy ustnej, o której wspomniałam, jest gwarancją pięknego i zdrowego uśmiechu.